Ja stwierdziłem, że pokażę wam kolejnie, kolejną kolekcję. Dzisiaj Bakugany, aczkolwiek tutaj pokażę wam jakby dwie kolekcje. Ponieważ to są karty bakuganowe, to są mm, figurki. A tu jest herbatka, którą będę pił. No i pokażę wam mniej więcej, o co chodzi. No także zacznijmy może od kart bakuganowych. Skoro mi powiem, o co chodzi. Bakugany ogólnie pierwsze te dzieliły się właśnie na karty. I, i to właśnie na kartach się zaczynało. I karty dzieliły się na takie dwa rodzaje kart, te takie bardzo grube karty. A tutaj na przykład mam też przykład. Ogólnie w środku były takie magnesy, na których no i te karty po prostu służyły jako taka podstawka, że Bakugana można było rzucić na to, no i Bakugan wstawał. Jakby się rozkładał, yy, Bakugan jakby się rozstawał, więc można było spokojnie mm, nadrzucić, on by się rozłożył. No i tak by się to prezentowało. Właśnie one są na taki magnes. A i te karty są trochę poniszczone, niestety ja nie miałem gdzie ich trzymać. I one były po prostu rzucone w skrzynce mm, zabawkowej. No i tak jest tutaj. Tutaj kolejna. Pyrus. Hmm. Jakaś walka. Ogólnie były też takie karty, jak tutaj widzę już, o, już są takie karty. Takie karty o takie, które są bardzo cienkie. One ogólnie służyły jako takie karty, które... Mm, takie karty mocy, że dokładasz dodatkowe funkcje do Bakuganów. I Bakugany też siedziły na sześć, na sześć takich y, chyba żywiołów, coś takiego. Y, gdzieś dzieliły się na to karty. Y, czyli światłość, ciemność, ziemia, ogień, woda, chyba powietrze i, coś, i chyba roślinność, coś takiego. Mniej więcej o to chodziło. I ja teraz trzymam te karty w takim pudełeczku po, po kartach FIFA World Cup. Dobra, to układę to pudełko tutaj, może się przyda za chwilę. Łykniemy sobie herbatki. Wasze zdrowie, przyjaciele. No i pokażę wam teraz figurki. Figurkę, to nie są wszystkie moje figurki. Mam ich jeszcze trochę więcej. Ale są gdzieś porozrzucane po domu, muszę poszukać. Bakugan Battle Blowers. Na samym wstępie mam tutaj taką fajną walizeczkę, którą dostałem bodajże od Zangi, od taty. To jest spoko. To są takie zamy, zamki. I można trzymać Bakugany oraz karty.
Dobra, to, to widzicie, że tutaj ten Bakugan, ten taki, ja go nazywam Skorpion po prostu, bo nie wiem, jak go inaczej nazywać, się rozkłada, więc no go próbujemy złożyć. Ogólnie te Bakugany ja bardzo często je rozkładałem, jak byłem mały, ze względu na to, że no właśnie te rozłożone wyglądały fajnie, bo tak to wiecie, no tak to wcześniej był Skorpion. No także tutaj jeszcze miałem drugiego Skorpiona, tutaj mamy jakąś baryłkę, która e, mm, też i ogólnie Bakugany miały kształt kuli. I teraz właśnie wam pokażę, jak one się rozkładały na przykładzie kart. Bierzemy byle jaką kartę. Bierzemy na przykład tak, tego Bakugana. O, i proszę bardzo, tak to się rozkładało. Młodsi pamiętają, bo jest zbierali te nowsze. Podejrzewam, że działają tak samo jak w kreskówce to jest pokazane, czyli, mm, czyli po prostu, czyli też się jakoś tak automatyzują i po prostu mm, takich, jakby to powiedzieć, e, w rdzeniach się rozkładają. Tutaj było to na kartach, tak samo na kartach, e, takie karty jak zaczynali wojownicy Bakugan, na takich kartach też wrzucali swoje Bakugany z kreskówki. No więc to u mnie tak to wygląda. No, na pokażę innego. Miałem pokazać tę całą kolekcję, ale pokażę wam e, tak mniej więcej będę odkładał to, co już pokazałem, czyli to, to jest taka wersja chyba Draga z tej takiej drugiej serii, mm, wersji tej takiej chyba świetlnej. To jest Skorpion, już go widzieliście. Hmm, to w sumie nie wiem, nie pamiętam, jak się nazywały niektóre Bakugany, więc nie powiem wam. Teraz wam pokażę baryłkę, jak się rozkłada, no tak to wygląda. Składamy z powrotem. Ja tylko pokażę, jak się rozkładają. Nie będę mówił. E, to jest też chyba jeden z fajniejszych, jaki się rozkłada. Znaczy fajniej się rozkłada, pod tym względem, że się fajnie rozkłada z tych wszystkich teraz, bo które się strasznie kijowo rozkładają. To jest wąż w wersji chyba tej takiej zielonej, czyli powietrznej, a tutaj jest wąż w wersji ogniowej. Nie wiem, jak się te węże nazywały. Nie mam głów szczerze do nazw, tak samo nie mam, jak nie mam do nazw, głów do nazw Pokemonów, tak samo nie mam nazw, głowy do nazwy Bakuganów. To są po prostu dla mnie węże. Tu jest jakiś też smok. Tak. No też jakiś taki Drago. Nie wiem jaki Drago. To jest jakiś ten.
E, jakiś taki skalny właśnie. Też nie pamiętam, jak się nazywał. E, tutaj jest jakiś powietrzny. Mm, To jest to samo co to, tylko w wersji. To jest to samo co to, tylko w wersji takiej chyba zwykłej, kreskówkowej. No i na końcu jest jeszcze jeden taki, też to samo co to. Ogólnie te bakugany były dostępne właśnie w sklepach zabawkowych, ale też bardzo pamiętam, kupowałem nowe bakugany na jakichś straganach, gdzie było to ogólnie dostępne i w sumie to fajnie się kupowało, zbierało i fajnie się też oglądało bajki. A tak jeszcze swoją drogą, ciekawostka, moje pierwsze bakugany, jakie zdobyłem, zajebałem kuzynowi. No więc to tyle spoko. Szczerze nie pamiętam jakichś takich bitew, żebym robił, bo nie pamiętam, czy w ogóle umiałem robić bitwy. Nie do końca się na tym znałem, ja bardziej właśnie byłem bardziej zafascynowany, żeby mieć ileś tam tych Bakuganów, żeby po prostu chwalić się tym. No i tak to wychodzi, że moja kolekcja, teraz wam się chwalę, dobra, włożę Bakugany i już się z wami będę żegnał. No, no to włożyłem Bakugany i jeszcze było więcej, ponieważ był jeszcze drugi taki skorpion. Tu były, tu były, one się normalnie nie mieściły tutaj. Ale szczerze nie pamiętam, co się z nimi stało, po prostu albo poginęły, albo coś innego. I ogólnie to byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie i elo.